Witajcie kochani, witajcie dzisiaj późnym wieczorem 3 grudnia 2022, czyli wtedy, kiedy Neptun rusza do przodu, a jak wiecie, jestem spod znaku ryb, czyli planeta, która się opiekuje rybami, bam, rusza do przodu, wtedy jest najsilniejsza, ma największą moc, największą moc. Oczywiście mówimy o świecie duchowym, ale zaczęło się <laughs> nie duchowo, po prostu trzeba było rzeczy letnie pochować, rzeczy zimowe wyjąć, zobaczyć w ogóle co mam, odświeżyć i tak dalej. Więc tym się zajmowałam, poza tym prezenty i tak dalej, świąteczne rzeczy. Po kolei jak to było i co się działo. Więc sprzątam, mówię, okej. Posłucham sobie fajnej muzyczki. No i rzuca mi się w oczy na wielkim ekranie, chociaż YouTube na tym wielkim ekranie telewizyjnym, Krzysztof Krawczyk i jego najlepsze przeboje. Okej, to ja to włączam. Słuchajcie, ten jeden przebój pod tytułem Jak przeżyć wszystko jeszcze raz. No naprawdę. Tego słuchałam tyle razy, że nie powiem wam ile, ale to miało być ważne. To wszystko sprawiło, czy sprawiło, że jest jakaś taka, jak ocalić ginący czas. Jak słuchałam tę piosenkę, to opadł nawet liść. Nagle opada liść z mojego kwiatka dużego w domu. I teraz tu sprzątam, tu słucham. I se myślę, nawet nie pamiętając, że Neptun dzisiaj rusza do przodu, se myślę, czyżby Krzysztof Krawczyk chciał coś przeze mnie powiedzieć, jako przez medium. I tak mówię, okej, może coś w tym jest. Więc pytam się jego, proszę przede wszystkim, żeby przybył on, bo wiecie, duchowo <laughs> możemy być jako energia absolutnie wszędzie w jednakowym czasie, więc nikomu jego nie zabrałam. Ale W międzyczasie, bo to jest ważne, dlaczego ja w ogóle o tym pomyślałam? Ponieważ nagle patrzę, jest filmik Ewa Krawczyk pogrążona w sądzie, co się wydarzyło na sali, infofakty. Okej, więc obejrzałam to, to jest krótkie, 4 minuty 40 sekund, coś tam takiego. Obejrzałam to, ale usłyszałam taką wypowiedź, bo nie może przecież tak być, żeby Ewa Krawczyk, czyli wdowa po Krzysztofie Krawczyku, opływała w luksusy, żyła w bogactwie, a syn Krawczyka żył z renty z ZUS-u. Więc o tym też będę mówić sekundę, to za chwilę. Ale najpierw zatrzymajmy się przy tym fakcie z Krzysztofem Krawczykiem. Po śmierci Krzysztofa Krawczyka ktoś napisał w komentarzu do mnie: Grace, czy ty mogłabyś sprawdzić, co anioły mówią, czy jego syn Igor dostanie jakieś pieniądze po śmierci ojca? Ja wtedy od razu odczułam, że to nie mój biznes. Ja nie powinnam się do tego w ogóle wtrącać. Więc nic nawet nie zareagowałam. Teraz, kiedy usłyszałam tę wypowiedź i że on walczy o te pieniądze i dopingują mu tam inni i tak dalej, żeby on te pieniądze otrzymał. Krzysztof Krawczyk tak naprawdę ani ja go w życiu znałam, ani ja znam jego żonę, wdowę po Krawczyku, ani ja znam tego Igora syna, ani ja kogokolwiek z otoczenia znam. Nic o nich nie wiem, żadnych dat urodzin, nigdy się tym nie interesowałam. A teraz nagle czuję, że żeby mieć sama spokój w sobie, mówię, okej, czy to będzie Archanioł Uriel od channelowania, czy to będzie doradca duchowy, czy to będą anioły, archanioły, czy duch Krzysztofa Krawczyka. Niech do mnie przyjdą. O to poprosiłam. No i pytam się, czy to jest sam Krzysztof Krawczyk. Jak najbardziej. Więc Pytam, czy powinnam w ogóle zadać pytanie na temat, co sprawiedliwe tutaj z tą całą sprawą. I definitywnie powiedział nie. Absolutnie nie. Więc już wiedziałam, widzicie, to, co wiedziałam od początku. I teraz jak to uzasadnić? Rodzina to największa karma. Tu kapcie zakładam. I to mówię wam od zawsze. <laughs> Rodzina to największa karma. A więc pewne rzeczy nie muszą być tu powiedziane, rozwiązane, bo to teraz jest karma tych, którzy biorą w tym udział. Czy ci, którzy namawiają, odmawiają. No ale teraz pomińmy wszystkie sprawy, że to jest Krzysztof Krawczyk i Ewa Krawczyk i Igor, syn Krzysztofa Krawczyka. Pomińmy to. I zastanówmy się nad tym, co słuszne. Leży się, nie należy. No bo jak to może być, że syn nie dostał 50% połowy po ojcu? Słuchajcie, prawda jest taka. Ja nie jestem za nikim, ja jestem za prawdą. Po to jest testament sporządzony, czy intercyza, zanim się ludzie pobiorą, żeby testament po śmierci tego kogoś, żeby nie było kłótni, nie było problemów, nie było zwady. Okej. Testament można poprawiać milion razy. No, w tym roku tak się to układa, za rok, za dwa może być zupełnie inna sytuacja. Więc po to się spisuje, żeby potem po śmierci nie było problemów. Żeby było wiadomo, kto otrzyma, co otrzyma, nie sądzili się i nie walczyli o kasę. Tak samo jest z intercyzą. Po to się ją podpisuje przed ślubem, żeby w razie rozwodu, rozejścia, rozstania i separacji i tak dalej, z góry było wiadomo, co będzie. Im lepiej te dokumenty są sporządzone, im prawidłowiej, im szczegółowiej, no bo co jest, jak rozwiodą się po roku, a może co, jeżeli po tygodniu, a co jeżeli po 20 latach.
Gdy w grę wchodzą dzieci lub nie. I co będzie podzielone? Kto opuszcza dom i tak dalej. To wszystko powinno być zawarte przy sporządzaniu właśnie czy to intercyzy, czy testamentu. No po to to jest. Takie jest prawo. Więc ja nie znam, co w tym testamencie było, ja nie wiem, o co chodzi, ja nie wiem, ile czasu będą walczyć, ale ja mam takie wrażenie, jeśli chodzi o Krawczyków, ja mam takie wrażenie, że gdyby syn Igor rozmawiał życzliwie z Ewą Krawczyk, to pewno by lepiej na tym wyszedł. Ale moje drugie wrażenie to jest takie, że tam dużo osób się do tego miesza. Okay? I te podpowiedzi, i ci ludzie mogą chcieć jak najlepiej dla tego syna. Ale czy syn na tym dobrze wyjdzie? Nie będę pytała, bo już sami słyszeliście. Absolutnie odpowiedź była zdecydowanie nie. Nie wtrącać się do tego. To nie jest moja sprawa. To oni sami muszą rozstrzygnąć, czyli co? Karma. Oczywiście, że kiedy tu się żyje, się patrzy jednymi oczami. Kiedy się odejdzie na drugą stronę, troszeczkę to wszystko wygląda inaczej, bo tam kasa się nie liczy, liczy się dobre serce, liczy się miłość bezwarunkowa, liczy się pomoc innym.